Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Nowe podejście do Asset Management. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam. Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Liczysz na kolejne plus dziesięć procent na giełdzie? To czekaj na to. To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy! Liczysz na kolejne plus dziesięć procent na giełdzie? To czekaj na to. W tym miejscu odsyłam do specjalnego materiału z początku października, gdzie pokazywałem, dlaczego już nigdy więcej w czwartym kwartale nie użyję pewnych wykresów, ale wspominając o tym materiale, chciałbym jeszcze raz podkreślić, że teraz jest ogromnie duża szansa, ogromne prawdopodobieństwo, że do końca tego roku indeksy giełdowe pójdą w górę. Więc jeśli liczysz na kolejne plus dziesięć procent na giełdzie, to czekaj właśnie na to, co może się wkrótce wydarzyć. I jeszcze chciałbym zwrócić na jedną uwagę, że jeżeli wystąpią zjawiska, które teraz jest, są bardzo mało prawdopodobne, czyli mówiąc w skrócie, zanik ryzyka geopolitycznego na giełdzie, zanik ryzyka geopolitycznego związanego z wojną na Ukrainie, to momentalnie może być to także dodatkowy czynnik, który sprawi, że przeżyjemy w bardzo podobny sposób dostosowanie się wycen, zwłaszcza na rynkach emerging markets, tych tutaj naszych zbliżonych, regionalnych, takie dostosowanie się wycen spółek giełdowych do nowej sytuacji. Dlatego też dwa zjawiska, które będę za chwilę omawiał, mogą doprowadzić do tego, że jeśli liczysz na kolejne plus dziesięć procent na giełdzie, to warto na to czekać. I jednym z tych jest oczywiście ryzyko geopolityczne, które jeżeli by zniknęło, gdyby doszło do jakiegoś porozumienia, zawieszenia broni na wojnie na Ukrainie, to momentalnie przeżylibyśmy bardzo podobne dostosowanie wycen spółek giełdowych, jak te z ostatnich dni na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, zwłaszcza w, na giełdach tutaj w naszym regionie. Ale rozpoczynamy od Stanów Zjednoczonych. Od tego, co się dzieje na giełdzie papierów wartościowych w Stanach na Wall Street i w tym wypadku widzimy, że kiedy obserwujemy zachowanie indeksu Standard and Poor's, to on wczoraj znowu nie chciał spaść. Mieliśmy sesję bardzo podobną do tej wcześniejszej, a to sygnalizuje, że popyt na ryzyko szykuje się do szturmu na ten bardzo istotny opór w rejonie cztery tysiące czterysta punktów. Na wykresie widać, jakie jest to ważne miejsce. To jest spojenie średnich kroczących, kwartalnej i półrocznej. Jeżeli doszłoby do przełamania tego poziomu, to moim zdaniem, jeśli liczysz na kolejne plus dziesięć procent na giełdzie, to czekaj właśnie na to, aż indeks Standard and Poor's pokona ten poziom, ponieważ wtedy otworzy się techniczna przestrzeń do tego, żeby inwestorzy na Wall Street liczyli nawet na wzrost w rejon cztery tysiące osiemset punktów, ponieważ no, analiza techniczna będzie jednoznacznie sygnalizować silny napływ optymizmu, będzie dawała gigantyczne podstawy ku temu, żeby twierdzić, że w końcówce tego roku powieli się schemat obserwowany na przestrzeni ostatnich lat. I w takiej sytuacji byłoby to, y, uzasadnienie tezy, że można liczyć na to, na te kolejne plus dziesięć procent na giełdzie nawet w najbliższym czasie. Więc warto czekać na to, co się wydarzy wkrótce, bo to już wkrótce się wydarzy na Wall Street na indeksie Standard and Poor's w rejonie poziomu cztery tysiące czterysta punktów. I zwróćmy uwagę na to, co się wczoraj stało. Dane makroekonomiczne za wrzesień o produkcji przemysłowej i sprzedaży detalicznej były wyraźnie lepsze niż prognozy, a czasem nawet pobiły skrajnie optymistyczne prognozy. W, w, zachęcam także, żeby wrócić do wczorajszego popołudniowego materiału, gdzie pokazywałem niezwykle interesujący wykres wskaźnika I S M w porównaniu do tego, jak zachowują się spółki cykliczne i defensywne. A to oznaczało, że zachowanie indeksu I S M, który sygnalizuje, że od trzech, dwóch miesięcy trwa ożywienie gospodarcze w amerykańskiej gospodarce, które jest teraz potwierdzane wskaźnikami, tymi twardymi danymi makro-, makroekonomicznymi o sprzedaży detalicznej i produkcji przemysłowej. Więc jeżeli giełda papierów wartościowych, która wcześniej złe dane traktowała jako, jako dobre, a dobre jako złe, nie zareagowała spadkami na tak dobre dane makroekonomiczne, to moim zdaniem jest jeszcze większe prawdopodobieństwo niż te siedemdziesiąt pięć procent, że wkrótce będziemy świadkami przełamywania oporów na indeksach giełdowych na Wall Street, na innych indeksach giełdowych na świecie i że ta tendencja wzrostowa znowu się pojawi, więc będzie można się naprawdę bardzo cieszyć z tego, co się wy-, dzieje teraz na rynkach ryzyka, e, na, na rynkach ryzyka na całym, e, globie. Indeksy giełdowe w Europie reprezentowane przez indeks DAX także tak jakby szykowały się do kolejnego skoku. W tym wypadku widzimy, że w takiej krótkoterminowej perspektywie przełamanie tych oporów, które są zaznaczone na wykresie niebieską linią, dałoby klasyczną odwróconą formację R G R, zachęcając także z technicznego punktu widzenia do wysiłków, do wzrostów wszystkie, co mamy w Europie. Dlatego też przypatrujmy się, czy ten indeks DAX ładnie rośnie. W Europie z danych makroekonomicznych mamy ostateczny odczyt inflacji, którą poznamy o godzinie jedenastej, jednak te dane nie powinny mieć większego znaczenia. Giełda w Azji dzisiaj jest neutralna, raczej z optymizmem, ponieważ no, wy-, wygląda na to, że na przykład indeks Nikkei tak jakby szykował się do sz-, ataku i skoku na górną krawędź kanału wzrostu takiego spadkowego formacji flagi, którą obserwujemy już od kilku miesięcy, Tworzy się ona w bardzo klasyczny sposób, ale zagrożeniem jest to, że chiński rynek nieruchomości jest na poziomach najsłabszych od dwa tysiące dziewiątego roku, ale także moim zdaniem jest to optymistyczna wiadomość, ponieważ indeksy giełdowe na świecie całkowicie ignorują te zachowanie indeksów pokazujących rynek nieruchomości w, w Chinach, tak jakby te dane były już zdyskontowane, bądź też były uwzględniane tylko w wycenach Japoń- chińskich spółek i w wycenach spółek z regionu Azji Południowo-Wschodniej. Także to, co się teraz dzieje, ładnie obrazuje ten wykres, który jest w tle. No i co także jest bardzo interesujące. Rentowności amerykańskich obligacji rosną, a indeksy giełdowe także chcą rosnąć. Tak jakby rynek przyzwyczaił się już i zdyskontował rentowności w okolicach poziomu nawet pięciu procent. Przypominam, że wcześniej inwestorzy zakładali korektę w głębokości nawet dziesięć procent, jeżeli rentowność sięgnie pięciu, czterech i pół procent. No i wygląda na to, że już ją zdyskontowaliśmy i teraz rentowności nawet w okolicach pięciu procent nie są w stanie doprowadzić do negatywnych reakcji rynków e, giełdowych, rynków ryzyka. To jest także jeden z tych czynników, które mi daje aż siedemdziesiąt pięć procent prawdopodobieństwa, że w końcówce tego roku, w kolejnych tygodniach i jeszcze w kolejnych dwóch miesiącach będziemy świadkami presji na to, żeby ryzyko było kupowane. Z ciekawostek amerykańskie dwójki są już na wyższych poziomach rentowności niż te dziesiątki, są na poziomach najwyższej rentowności od dwa tysiące szóstego roku. Warto mieć to na uwadze, ale co jest także równolegle interesujące, nie ma już tej korelacji, która była wcześniej, czyli zachowania amerykańskiego dolara i rentowności i ceny złota. Jak widzimy, cena złota przebija się przez górną krawędź kilkumiesięcznego kanału spadkowego, przebija się przez ostatnie maksima. Widać, że ryzyka związane z wojną między Izraelem a Hamasem są ważniejsze i to one powodują teraz wyciskanie cen surowców, bo to nie tylko cena złota teraz rośnie, ale także inne, o czym będzie za chwilę. Natomiast moim zdaniem najistotniejsze jest to, żeby zapamiętać, że teraz sytuacja techniczna ceny złota się zmienia. Wyjście z kanału spadkowego formacji flagi górą zachęca do tego, żeby wieścić atak na poziom dwa tysiące dolarów, atak na maksima wszechczasów z dużą szansą na to, że będzie ten poziom pokonywany. No i patrzmy także na zachowanie ceny miedzi. Tutaj nic na razie się nowego nie zmienia, a dopiero powrót nad poziom osiem tysięcy sto dolarów zmieniłby sytuację techniczną. Na chwilę obecną nic tutaj nowego się nie dzieje.
Ale gdyby te, ta cena miedzi rosła, to byłby to jeszcze bardziej zwiększający prawdopodobieństwo czynnik zachęcający do wzrostów na indeksach giełdowych. I rzeczony już surowiec, czyli ropa naftowa, ona także boi się tego, co się dzieje na, w konflikcie między Izraelem a Hamasem i w tym wypadku te wzrosty sprzyjają temu, żeby oddalić perspektywę dalszych pierwszej obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Warto o tym pamiętać, że już teraz, chociaż cały czas ślizgamy się po dolnym ograniczeniu kanału wzrostowego na cenie ropy naftowej, to jednak sytuacja sprzyja coraz bardziej temu, żeby te scenariusze prowzrostowe jednak były realizowane. A jak widzimy, główny czynnik, który teraz wpływa na zachowanie ceny ropy naftowej, to, e, to wydarzenia na wojnie między Izraelem a Hamasem. I rzeczony już eurodolar, jak widzimy, nie widać presji na to, żeby się amerykański dolar umacniał pomimo wzrostów rentowności amerykańskich obligacji. To jest bardzo zła wiadomość dla amerykańskiego dolara. Jeżeli udałoby się wyjść nad te opory zarysowane tutaj na wykresie, powstałaby także tutaj odwrócona formacja R G R zapowiadająca wzrosty, sprzyjająca także bardzo silnie aktywom ryzykownym na rynkach emerging markets. Więc jeżeli liczysz na kolejne plus dziesięć procent na giełdzie w Polsce, to czekaj także na to, co się wydarzy na eurodolarze. Przebicie tego poziomu zaznaczonego na wykresie będzie oznaczało jeszcze większy wzrost prawdopodobieństwa realizacji tych scenariuszy prowzrostowych na warszawskim parkiecie. I co także zastanawia i cieszy i zachęca do tego, żeby ryzyko jednak było z większą atencją obserwowane, to zachowanie bitcoina, ponieważ oddalamy się od tego kluczowego poziomu dwadzieścia osiem tysięcy dolarów. Przypominam, to miejsce, gdzie przebiega średnia dwustusesyjna na wykresie tygodniowym. Jako że bitcoin przechodzi ten poziom, zdradza ochotę na dalsze wzrosty, więc rośnie moim zdaniem prawdopodobieństwo, że będziemy znowu wkrótce świadkami ataku na psychologiczny poziom trzydziestu tysięcy dolarów. Być może dojdziemy do ostatnich maksimów w rejonie trzydziestu jeden tysięcy dolarów. Dlatego też sytuacja techniczna bitcoina sprzyja nastawieniu na dalsze ryzyko. I na koniec polskie aktywa, gdzie widzimy, że wsparcie cztery czterdzieści dwa zaczyna działać, ale moim zdaniem, jeżeli popyt na ryzyko będzie atakować cały świat, to ten poziom cztery czterdzieści zostanie pokonany. A przypominam, że nie jest to przypadkowe miejsce. To jest miejsce wyznaczone jako dolna banda takiego kanału konsolidacji w rejonie cztery czterdzieści cztery sześćdziesiąt, zarysowana podczas interwencji słownych miesiąc temu. Dlatego też no, może być tutaj presja na to, żeby decydenci w Polsce próbowali e, zrobić wszystko, żeby te, to wsparcie nie zostało pokonane. Ale moim zdaniem czynniki globalne, zwłaszcza jeżeli eurodolar pójdzie w górę, będzie tak silne, że złoto raczej będzie się umacniać, niż że będzie się osłabiać. Polskie obligacje, co ciekawe, Nie chcą dalej spadać na rentowności, e, zaczynają znowu powielać to, co się dzieje na amerykańskich papierach. Natomiast no, chwil, na chwilę obecną nic tutaj nowego się nie dzieje i rzeczona już warszawska giełda papierów wartościowych. Jeśli liczysz na kolejne dziesięć procent na giełdzie, to zbierz te wszystkie argumenty do kupy, obserwuj, czy to się będzie materializowało, ale kształt świec, które teraz obserwujemy, naprawdę zachęca do tego, żeby nawet w krótkim terminie liczyć na atak na górne ograniczenie tego rocznego kanału wzrostowego. Przypominam, to są okolice dwa tysiące trzysta dziesięć, dwa tysiące trzysta trzydzieści, bo to jest ruchomy opór. Dlatego też naprawdę jest potencjał jeszcze około dwustu punktów na swobodny wzrost i ja spodziewam się, że właśnie taki scenariusz będzie realizowany. Jeżeli daje około siedemdziesiąt pięć procent prawdopodobieństwa realizacji scenariuszy prowzrostowych na giełdach na całym świecie do końca tego roku, to na warszawskim parkiecie daje ponad osiemdziesiąt procent prawdopodobieństwa, że tak się stanie. Dlatego jestem po prostu tutaj bardzo wielkim optymistą. Jeśli liczysz na kolejne plus dziesięć procent na giełdzie, to czekaj właśnie na to. Naprawdę jest ogromna szansa na to, że będziemy się cieszyć z realizacji tych wszystkich scenariuszy, które zostały przeze mnie opisane w materiale na samym początku października, o tym, że nie użyję już nigdy w czwartym kwartale pewnych wykresów i naprawdę odsyłam do tego materiału, prawy górny róg, jest on podlinkowany, żeby sobie przypomnieć, co to są dokładnie za wykresy. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału, zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały nie są dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Wszystkiego dobrego, stopy zwrotu, pozdrawiam, cześć!